Kuchciński rezygnuje z funkcji marszałka Sejmu. W dniu jutrzejszym zamierzam złożyć rezygnację z funkcji marszałka Sejmu, oświadczył w czwartek marszałek Sejmu Marek Kuchciński. Chciałbym przy tym wyraźnie powiedzieć, że w czasie mojej działalności nie złamałem prawa, podkreślił na spotkaniu z dziennikarzami, na którym obecny był również prezes PiS Jarosław Kaczyński. Pan marszałek nie złamał prawa, nie złamał też istniejących w tej dziedzinie obyczajów, powiedział Kaczyński. Liczba lotów wywołująca kontrowersje była podyktowana dużą liczbą spotkań z mieszkańcami często małych miejscowości, jakie odbywałem podczas swojej pracy, wyjaśniał marszałek Sejmu Marek Kuchciński. Odczytując oświadczenie z kartki, przyjąłem bowiem model pracy marszałka, który działa nie tylko w Sejmie i w Warszawie, ale pracuje także w kraju i za granicą. Ponieważ jednak opinia publiczna negatywnie ocenia moje postępowanie, uznałem, że nie będę mógł dłużej pełnić tej funkcji, podkreślił. Przede wszystkim trzeba słuchać opinii publicznej, pan marszałek nie złamał prawa, pan marszałek nie złamał też istniejących w tej dziedzinie obyczajów, zaznaczył z kolei Jarosław Kaczyński. Ale skoro państwo mają najwyraźniej inne zdanie, to w związku z tym mogę powiedzieć, że decyzja pana marszałka jest dowodem postawy, która jest związana z naszym hasłem, słuchać Polaków. Służyć Polsce, powiedział prezes PiS. Uważamy, że skoro wymagamy i budujemy bardzo wysokie standardy życia publicznego, to muszą być z tego wyciągane wnioski. Ale przede wszystkim trzeba słuchać opinii publicznej, dodał. Kaczyński, uregulujemy sprawę lotów w sposób rygorystyczny. Prezes Prawa i Sprawiedliwości przekonywał, że Donald Tusk w czasie kiedy był premierem, odbył w ciągu sześciu lat i dziesięciu miesięcy dwieście osiemdziesiąt jeden lotów do Gdańska. Odbył też szereg podróży do krajów egzotycznych, atrakcyjnych turystycznie. Ale co do sensu politycznego tych wyjazdów można mieć pewne wątpliwości. No i jeździł tam z żoną, wskazał Kaczyński. Oczekuję od państwa, dziennikarzy, przyp, redaktor, zainteresowania tym, dodał.
Jak dodał, w związku z zasadą obiektywizmu trzeba się tym bardzo poważnie zająć. Zapewnił, że także PiS będzie się tym zajmować. Co do tego, z kim Donald Tusk, redaktor, jeździł czy latał do Gdańska, nie mamy bliższych informacji, chociaż pewnie incydentalne informacje też są w tej sprawie, redaktor przyznał. Kaczyński zapowiedział także, że pojawi się ustawa, która ureguluje kwestie związane z podróżami najważniejszych osób w państwie. W krótkim czasie zostanie złożona ustawa, która to ureguluje i to w sposób rygorystyczny, tak jak tego oczekuje opinia publiczna, wskazał.